Herobrine.
Pod osłoną nocy kroczy wśród cieni, na tafli jego źrenic odbija się księżyc. Jak rzeźnik ma tą krew na rękach, więc nie śpi, bo we śnie będziesz cierpiał. Pamiętaj, gdy go spotkasz, masz pecha, uciekaj albo od razu klękaj. Lepiej jak żebrak, żebraj o litość, bo Herobrine jak febra zebrać przyszedł żniwo. Zwą go banitą, mini bestią wcieloną, zombie bandytą, duszą potępioną. Jak Kratos bogom on też się przeciwstawi. Teraz wzbudza panikę i pozbawia odwagi. Jesteś słaby, jesteś przy nim bezbronny. On to wyborny łowca, niczym jeździec bez głowy. Alabastrowy wzrok gasi mrok, ty się boisz, wydłużasz więc krok, on i tak cię dogoni. To on! Ten wzrok, ten głos, to zło, to on ma moc, więc proś o litość.
Do zobaczenia w moim świecie. W Minecraft.